Jarek Fendler, jestem z Radia Stargard. Pierwsze pytanie do ciebie. Czy ty czujesz się już dojrzałym artystą?
<laughs> Wow, trudne pytanie. Wiesz co, myślę, że yy, po części tak. To jest taki moment, w którym jestem świadomy wszystkiego, co robię. Yy, I fajne jest to, że w byciu artystą yy, cały czas jakby mogę sobie wyobrażać, jakim chciałbym być artystą i można do tego dążyć, więc jak, jak najbardziej po części czuję się dojrzałym artystą, ale myślę, że jeszcze długa, długa droga do tego, do czego chciałbym jakby dążyć.
Zawsze piszesz piosenki o tym, co przeżywasz?
Tak, tylko i wyłącznie. Wtedy mi się najlepiej pisze, bo hmm, to ma podwójną moc. Jeżeli wiesz, co przeżywałeś i piszesz o tym, no to, to, to jest prawdziwe, szczere, to ma podwójną moc, bo jeżeli nigdy nie pisałem o czymś, o czym nie mam pojęcia i to nie, nie jest bliskie mi.
Podobno spełniłeś swoje marzenie, wyjechałeś na Jamajkę. Masz jeszcze jakieś marzenia, które chciałbyś spełnić?
Tak. Tak, po raz pierwszy na Jamajkę wylecieliśmy z zespołem już pięć lat temu. I wtedy jeszcze nie wiedziałem, co się dzieje dookoła mnie, nie mogłem sobie tak tego w ogóle wyobrazić. Jak to się stało w ogóle, że nagle z osoby anonimowej stałem się osobą publiczną i, i marzenie Jamajka, coś co jakby było dla mnie bardzo odległe, nie, niewyobrażalne. Byliśmy teraz ostatnio też na, jeszcze raz na Jamajce nagrać sekcję dętę, perkusjonalia i z zupełnie inną świadomością. Teraz na przykład bardziej ją czułem, bardziej się cieszyłem tym wyjazdem. I z każdym takim kolejnym spełnionym marzeniem rodzi się następne, więc mam jeszcze parę muzycznych marzeń. Na pewno chciałbym zagrać kawałek z Gentlemanem, osobą, która jest dla mnie y, autorytetem, jeżeli chodzi o... Przez długie lata słuchałem go dużo. Pokazał, że biały człowiek też potrafi bardzo dobrze grać muzykę reggae i na wysokim poziomie, na światowym poziomie. I chciałbym też do tego dążyć, że, żeby Polska nie była kojarzona tylko z pięknymi kobietami, wódką i, <laughs> i dobrym jedzeniem, ale też z muzyką.
Aha. Co czułeś, jak wchodziłeś do studia, do miejsc, w których tak naprawdę twój guru tam był, Bob Marley?
Tak, tak. Mentor, naprawdę mentor. Yy, nieraz zdarzyło mi się wzruszyć przy, podczas jego koncertu, bo mam taki swój ulubiony z Santa Barbara koncert i um, kiedy tam by, byłem, to, to ten zapach, to w ogóle świadomość, że, że on tam był. Coś niesamowitego. On to, ten pierwszy raz właśnie był tak mm, szokujący, że ja do dzisiaj nie, nie, nie pamiętam, co ja wtedy, co ja w ogóle w głowie wtedy miałem, bo byłem tak y, zaskoczony tym, że w tak młodym wieku mogłem spełnić takie marzenie, ale tego ducha się tam czuło. Tam w ogóle inaczej podchodzę do muzyki. Nieważne, czy, czy, czy ktoś grał na przykład z Seanem Paulem, czy Bobem Marleyem. Yy, podchodzili do nas jako do normalnych ludzi, mimo że wyglądaliśmy jak jedenaście odblasków yy, <laughs> z Europy, młodzi ludzie i niedoświadczeni jeszcze tak naprawdę i nie, nie czułem jakby dystansu, bo tutaj w Polsce nieraz spotykam artystów, którzy przez chwilę gdzieś byli w telewizji i nagle po prostu odejdźcie, nie zbliżaj się, co to ja nie jestem. I to jest słabe, bo moim zdaniem muzyka powinna zawsze łączyć ludzi, to jest uniwersalny język świata, jakby nie było, yy, nieważne czym grasz, nieważne z kim grasz, ważne jak grasz i jak to czujesz. I, i to dla mnie to była piękna lekcja i Sam myślę, że, że dużo z niej jakby na przyszłość mm, będę przekazywał młodszym ludziom w ogóle, bo to jest fajne, jak już widzę kto, kogoś, kto się inspiruje mną, kto widzi, yy, że no nie miałem przez pół życia nic poza rodzinką, przyjaciółmi, naprawdę takich, takimi zgranymi ludźmi, yy, a nagle pasja przerodziła się w cały styl życia, że można robić to, co się kocha, a jeżeli się robi to, co się kocha, to się nie prac- przepracowuje ani jednego dnia w swoim życiu. Kiedyś usłyszałem takiego starszego pana taką myśl, to zapamiętałem to sobie i, i to jest prawda, jeżeli robisz to, co kochasz, to, to jakie by nie były kilometry i jakby nie była trudna ta e, cała podróż, to, to po prostu jesteś szczęśliwy, że robisz to, co kochasz.
Ty kapitalnie bujasz się na scenie. Ja słyszałem, że to bujanie wynosisz jakby z domu rodzinnego, no bo tam <laughs> co z tymi szelkami było, że, że ojciec tam jakoś próbował?
<laughs> O, przygotowany, bardzo fajnie. Lubię przygotowanych y, dziennikarzy. Y, słuchajcie, była taka akcja, że y, ja zamiast chodzić, y, skakałem. Nie chciałem w ogóle chodzić.
No właśnie.
Musiałem, tata takie szelki zrobili <laughs> i pokazywał mi, jak nogi mi przestawia, żebym się uczył y, chodzić, a ja cały czas skakałem jak gumiś i na mnie gumiś mówili. <laughs> No.
No ale dalej mówią? Gumiś czy nie?
No teraz już nie, teraz już nie, już wyrosłem, ale, ale coś to z tego skakania mi zostało. <laughs> Gdzieś na scenie wykorzystuję cały czas.
Ale ja oglądałem publikę i, i, i był ten gumiś jeden taki właśnie napompowany.
No, był.
Widziałeś go?
Tak, po, po, widziałem go, balonik taki, no, cios.
No właśnie.
No rzeczywiście. No, miłe, miłe wspomnienia. Fajne dzieciństwo, super.
Wiesz co, ja czekam na nagranie w duecie razem z takim fajnym kobiecym głosem. Marzy ci się coś takiego, bo na razie to masz z facetami.
Tak. Mm. Chciałbym coś nagrać ze swoją siostrą.
Mhm.
Przede wszystkim, bo jej to obiecałem kiedyś, że coś razem nagramy, zaśpiewamy i to tak jakby nie, nie na siłę, tylko jeżeli to wyjdzie, to wyjdzie. Nawet może coś w domu sobie tam skombinuję e, razem z nią, ale jeżeli chodzi o artystki, bardzo chciałbym nagrać kawałek z Neką. Neka, postać, która, jeżeli chodzi o wokal i e, bardzo mi się podoba w ogóle, jak śpiewa, fajnie.
Mhm.
Przepraszam, dobrze usłyszałem, Neka?
Neka i Queen Omega, o, Queen Omega jeszcze z Jamajki. Jaki głos, no.
Laura Noche? Laura Noche?
Jeszcze raz?
Laura Noche? Czy jakiś inny?
Raczej, e, tego nie, nie no. <laughs>
Lubisz koncerty, czy po prostu y, nagrywanie kolejnych fajnych numerów dla ludzi?
Mm, koncerty zdecydowanie.
Koncerty.
Ja nie lubię wchodzić do studia. Nie bawi mnie to w ogóle, mi to nie daje przyjemności, bo ja nie lubię słyszeć swojego głosu w słuchawkach. Mimo że śpiewam na koncercie, to się nie skupiam na to, się skupiam na ludziach. Dla mnie najważniejsze jest to, co widzę przy... Bo to jest taka symbioza, ja trochę serwuję energię, oni ją odbijają i ja odbijam i tak do końca koncertu. A w studiu jest trzeba czasami coś powtórzyć, a lubię jak coś muszę zaśpiewać raz i te emocje są takie pierwsze, świeże. I studio, studio to zawsze dla mnie jest wyzwanie, maksa wyzwanie.
A oglądasz filmowe rejestracje swoich koncertów, obserwujesz, patrzysz, chciałbyś coś tam zmieniać w nich?
Wiesz co, czasami się zdarza, jeżeli czuję, że coś powinienem zmienić, to, to rzeczywiście oglądam. Wtedy się denerwuję na siebie, mówię, kurczę, jak ja w ogóle to zaśpiewałem. Ale to jakby myślę, że to jest z jednej strony motywujące, żeby coś zmienić. Ale się zdarza, no. To powinno się tak naprawdę jakby ym, cały czas podchodzić do muzyki z pokorą, bo y, ja, ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest ani szczyt moich możliwości, ani jeszcze nie, nie jestem na takim poziomie, który mógłbym powiedzieć, że zrobiłem wszystko. To jest jakby cały czas widzę siebie gdzieś w różnych nurtach muzycznych i chciałbym je mieszać i jakby swój głos. To jest tak, że ja mam jeszcze wiele piosenek, których nie nagrałem, ale wiem, że nie jestem na nie gotowy. Na przykład mam melodię, mam pomysł, ale słyszę siebie inaczej w tym kawałku, że muszę jeszcze dojrzeć do, do pewnych rzeczy, jeszcze poćwiczyć trochę i wtedy będzie dobrze.
Kamil, to jest tak naprawdę twoje pięć minut. A co chcesz zrobić, żeby te pięć minut zmienić na godzinę?
No.
Na dwie, na trzy?
O, bardzo by było miło. Słuchaj, ja myślę, że podstawą taką jest szacunek do ludzi, dla ludzi, którzy przychodzą na te koncerty, bo jakby bez, bez fanów artysta jest tak naprawdę nikim, no bo jeżeli nie masz fanów, to oni nie będą cię wspierać, oni nie będą kupować płyt, nie będą mówić o tobie, bo to jest ważne, żeby, żeby mieć wsparcie w nich i tak naprawdę myślę, że to jest to, co, co najbardziej jakby przytrzyma to, ten czas. Bliskość z fanami, to, żeby pokazywać im, że ja tu nie przyszedłem tylko po to, żeby zarobić pieniążki, poskakać, pośpiewać, tylko ja naprawdę kocham, kiedy oni się cieszą, kiedy oni zrzucają bariery, kiedy um, czuć, że oni się tego nie wstydzą, bo w dzisiejszych czasach jest mega trudno. Każdy chce pokazać, że jest y, niezależny, że jest silny, że, że, że go stać na wszystko, a tak naprawdę y, wielu z tych ludzi mają podobne problemy i, i zamiast się jednoczyć właśnie teraz, póki można naprawdę w takich spokojnych czasach, to my Polacy się jednoczymy wtedy, kiedy jest za późno, wojna i wtedy każdy się kocha i no po co? Dzielenie, no, no niestety taki świat jest szalony, wszystko poszło, taka globalizacja, dążenie za pieniądzem jest ważne, ale nie najważniejsze i to, to ludzi gubi, że jakby szczęście jest blisko. Ja tak zawsze o tym mówię, że ludzie zapominają o tym, że szczęście to yy, stan umysłu, a nie stan posiadania. Dzisiaj to powiedziałem na koncercie i to jest prawda. Po prostu troszeczkę się to pozmieniało wszystko, ale miejmy nadzieję, że to się jakby gdzieś tam zredukuje i że chociażby, nie wiem, nasza muzyka, czy muzyka wielu artystów, w sumie niewielu, jest kilku, których nie będę wymieniał może, ale jest kilku, których bardzo wspieram i którzy, którzy robią naprawdę na wysokim poziomie to, co robią i motywują tekstami, bo w dzisiejszych czasach naprawdę w show biznesie wszystko jakby zmierza nie w tym kierunku, co trzeba, ale wiadomo, to jest, to jest show biznes, sama, sama nazwa mówi.
No właśnie, no właśnie chciałem o, o, o tych wykonawców podpytać, kogo, kto cię inspiruje z polskich?
Mm.
Kto jest dla ciebie interesujący?
Wiesz co, jeżeli chodzi o teksty i o energię na koncertach, na pewno Grubson. Uwielbiam teksty O S T R. Um, mam też zaprzyjaźnione zespoły Tabu. Um, mega też kon- koncerty grają, naprawdę. Yy, Rakafaya też znajomy zespół, Pajujo. Ale to już jakby bardziej chodzi o energię, jeżeli chodzi o takie inspiracje rzeczywiście, to, to O teksty i o energię Grubson, fajnie. Jeżeli chodzi o polskich artystów, jak najbardziej.
Ty fajnie jesteś pozytywnie zakręconym facetem, a jakby ktoś zapytał ciebie, no jaka jest recepta na to, żeby być właśnie takim jak ty?
<laughs> Wiesz co, to myślę, że każdy ma swoją misję w życiu i każdy nie bez powodu się urodził taki, jaki jest. Ja tak myślę, może to jest właśnie moja misja, być zakręconym, nakręcać ludzi i zawsze się jakby mm, uśmiechać, kiedy wiem, że oni tego potrzebują. To, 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 to nie jest uśmiech udawany, to jest szczery uśmiech, bo widzę w ich oczach radość i to jest fajne. Wiesz. Dlatego tyle energii mam, zawsze jak wychodzę na scenę, oni wszyscy czekają, patrzą na ciebie i trzymają kciuki, to już pięć lat i to jest niesamowite, że nie zostawili mnie, tylko cały czas y, są ze mną.
To w dalszym ciągu trzymamy kciuki za kolejne twoje sukcesy.
Bardzo dziękuję. Super, dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.
To dziękuję za pytanie.